Już teraz jest dobry moment.
Wiewióreczka rudoogonowa młoda.
Potargałam się.
U nas wychowana z pierwszych naszych lęgów.
Robi mi się
No a lata mi wiadomo po stole, bo tutaj spójrzcie, mamy
Lęków w pigułce.
dla niej mlecz.
Zakryć deko?
<laughs> Na jesieni już o mlecz niełatwo, więc to rarytas.
Jesteś śliczna. Ukryjemy się w tłumie.
Proszę, kwiatek zajada.
Jest. Skyler Lewis.
O.
Zaśpiewa dziś dla nas.
Normalnie wtrężala mleczyk.
Zróbcie przejście.
Oho, się zaniepokoił odgłosami. Już nic nie mówię, jedz, jedz. Zorientował się, że gadam o nim.
Ty niczego się nie boisz.
Mm.
Zatrać się w muzyce.
Nakryłem wiewióreczkę. Tak po cichu trochę będę mówił, by jej nie wystraszyć. Ale zobaczcie, gdzie sobie tym razem przyszła. A jak tu wywęszyła szybciutko zapasy, jakie tutaj mamy. Aż to jest czort. Jeszcze niedawno w pokoju. A już proszę bardzo, w kuchni to w całej misce z owocami. <laughs> To jest taki mały złodziejaszek. Zobaczymy, co sobie wyciągnie. Nie no, podgryza, widzę. Korzonki. Zobaczcie, gdzie tym razem znajduje się nasz wiewiórek. Proszę bardzo, wlazł w doniczkę w kwiatki. Ciekawe, czego on tu szuka. Co on tam wygrzebuje. O, autentycznie siedzi w ziemi. <laughs> Nie wiem, czy czasem jej nie je. No, coś tam wyciąga. Gryzoń jeden. Wszędzie go pełno. Hm.
Dobrze, że żona tego nie widzi. Jakie kwiatki przesadzę. Takiego kita wystaje. Jak tam grzebie. Tak, tak, o tobie mówię. Coś znalazł i znów sobie zajada. Maluszek się najadł, a teraz będzie brykał. O. Ten kocyk specjalnie tak rzucony z frędzelkami, bo zauważyliśmy, że często właśnie wciska się pod niego
Pełnoziarnistego owsa bez glutenu. Taki skład to rozumiem.
i szaleje.
I taki napój dodaję do kawy. Albo do potreningowego szejka.
O, las pod spód.